Dzisiaj prezentacja modelu F trzydzieści pięć. W środku standardowo szelki, bateria, kabel, sekator, zestaw narzędzi, czyli kluczyki, oliwiarka, osełka, ładowarka, no i oczywiście sekator, bateria i kabel. Sam sekator waży dziewięćset pięćdziesiąt gram, bateria o, tysiąc sześćset gram. Bateria jest czterdzieści trzy i dwa wolta. Podłączymy sobie teraz. Jeżeli chodzi o baterię, to ma coś, czego nie mają inne modele, a mianowicie takie szybkie wypinanie. Naciskamy tutaj zabezpieczenie i nie musimy odkręcać całego kabla, w razie czego tylko szybko sobie wypinamy. Na baterii wskaźnik naładowania. Tutaj mamy gniazdo ładowania. Dwa tryby roz-, rozwarcia ostrza. Tutaj mamy trzydzieści pięć milimetrów. Przytrzymujemy spust i już mamy dwadzieścia pięć. Sekator pracuje szybko i dość cicho. Na pewno jest, y, cichszy w porównaniu do G zero cztery i to powiedziałbym, że o połowę nawet. Przełączanie z tym przytrzymaniem spustu, y, jest też szybsze w porównaniu do tych, y, klasycznych modeli, gdzie to przełączanie następuje w ten sam sposób. Nie musimy czekać tak długo. No i przytniemy gałąź około trzy i pół centymetra.
No już tu dalej już się nie mieści w to rozwarcie, ale jak widać nie ma problemu, żeby taką grubszą obciąć. To rozwarcie zawsze jest mierzone tutaj w najszerszym miejscu, dlatego właśnie ciężko jest o, później tak to złapać. Ale jak widać daje radę. No oczywiście on nie ma ani progresywnego ostrza, ani ochrony palca, ale pracuje bardzo cicho i szybko.